Spójrz!
Co to, różowe futerko? Dziwne.
Wygląda jak futerko zabawki. To nie dowód.
Zabierzmy to na wszelki wypadek.
Kredki. To nasze, ale czemu zniszczone?
Może jest zły, że nie może nimi rysować.
Po co w ogóle kraść kredki? Mógł po prostu zapytać i tak byśmy je dały.
Spójrz, co to?
To ślad przestępcy. Racja.
Jest jakiś dziwny i trochę znajomy.
Poczekaj, to wygląda jak... Wygląda jak łapa Labubu.
Jestem pewna, że Labubu się nie zmienia.
Bez różnicy, w tym Labubu jest coś dziwnego.
Trzeba przynieść Labubu i porównać odciski. O nie! Mój telefon!
Zostawiłaś go tutaj? Przecież wiesz, że mamy złodzieja.
Dobra, porównajmy odciski.
Bardzo podobne. To zdecydowanie łapa Labubu. No, tylko że większa.
Czyli ktoś chce wrobić Labubu.
Czekaj, wszystko zaczęło się, gdy Labubu pojawił się w domu.
Chodźmy do domu, tu jest niebezpiecznie. Labubu, złodziej, nie rozumiem, jak to jest powiązane.
Amelia, chodźmy szybko do łazienki. Potrzebuję twojej pomocy. Amelia, Labubu ma wbudowaną kamerę. Ktoś nas obserwuje.
Co? Kamerę? Niemożliwe.
To sama sprawdź.
To po prostu ją zniszczymy i wyłączymy.
Nie rozumiesz. Wtedy nie dowiemy się, kto nas obserwuje.
Rozumiem, musimy pomyśleć, jak wywabić przestępcę. Zagrajmy według jego zasad.
Potrzebujemy przynęty, ale jakiej?
Jeśli kradnie coś innego niż cenne przedmioty, to potrzeba czegoś innego. Ale czego?
A co jeśli to jakiś szalony fan? Kradnie nie tylko cenne rzeczy, ale twoje rzeczy osobiste.
Ojej, to może być prawda. To zadziała?
Mhm. Jeśli to twój wielki fan, na pewno pokocha ten grzebień.
Dobrze, spróbujmy.
Amelia, twoje włosy wyglądają jakoś źle.
O, tak się złożyło, że wzięłam ze sobą swój ulubiony grzebień. Używam go często. Czeszę włosy przed każdym filmem.
Świetnie, zostaw go tutaj i chodźmy poszukać spinek do włosów, żeby zrobić ci lepszą fryzurę.
Aha.